Witamy i zapraszamy. Dzisiejsze spotkanie poprowadzi arbiter, który często sięga po kartki.
Tak, to jest trochę i ostry sędzia, ale zarazem i aptekarz.
Zaczynamy ten spektakl. Shaqiri. Ależ piękne podanie. Szaleńczo atakuje obrońca. Boateng. Mamy interwencję arbitra. Zobaczymy, czy sięgnie po kartkę. No, udało się przejąć. Było gorąco, ale obrona ma chłodny umysł. Jak ładnie Lahm to zrobił. Przejmuje piłkę na skrzydle. Gomez. No i Lahm. Brawo za to podanie. Uderza! Poprzeczka! Piłka nadal w grze. To było, no, może być z tego kartka. Ależ będą mieli teraz okazję do obie... Aj, niestety, w mur. W ostatniej chwili przejęli. Arbiter wstrzymuje grę. Zagranie ręką.
No, niektórzy zawodnicy zapominają o tym, że używanie rąk w piłce nożnej jest zabronione.
O la la, jaka bramka! No bardzo ładnie karnego zamienił na bramkę.
Spokojnie i bardzo precyzyjnie uderzył.
Jaki Japo. Kraj.
Ładne dogranie. Może być groźnie. Udanie obrona. Koniec akcji. Obrońcy mogą odetchnąć z ulgą. A teraz Schweinsteiger. Tymoszczuk. I brawa dla Bayernu. Ładny przechwyt. Tymoszczuk. Allianz Arena to stadion na wskroś nowoczesny. Oddany do użytku został w roku dwa tysiące piątym. Znajdują się tutaj między innymi dwa żłobki.
A także największy parking w Europie, który może pomieścić dziesięć i pół tysiąca samochodów.
Ribery. Dobrze podał. Rewelacyjnie dośrodkował. Dobra okazja. Niemożliwe.
Niemożliwe!
Nie ma bramki.
Niesamowite.
Brawo, brawo Bayern. Jest przy piłce. Ribery i Schweinsteiger. Tymoszczuk. Przeciwnicy przejmują piłkę. Dragović. Shaqiri. Dobrze, skrzydłem, może dogrywać. Piękne podanie. Dobre podanie. Dobre przejęcie, dośrodkowanie. Nieudany atak. Zdążył w ostatniej chwili. Skutecznie dograł do kolegi. Podał ją. Jest szansa. Świetnie się spisał. Bramkarz mu dziękuję. jeden do zera. Koniec pierwszej części spotkania.
Pierwsza połowa za nami. Chyba istotny moment to rzut karny, problematyczny. Jak go sądzę?
Dyskusyjny, absolutnie masz rację. Myślę, że długo będą o tym mówili po zakończeniu tego spotkania. No ale jeszcze przed nami drugie czterdzieści pięć minut. Boateng. Rafinha. Wszystko na jeden kontakt. A teraz przy piłce Schweinsteiger. Dostrzegł partnera. Można powiedzieć, że nieważne na której stronie boiska, ważne, że znowu są przy piłce.
Ślizg, co z tego wyniknie? Ribery. Oddał piłkę. Dobrze dograł. Odbita piłka od zawodnika opuściła boisko. I zacznie Bayern Monachium od rzutu z autu. W drużynie prowadzącej nastąpiła zmiana zawodnika. Po tym zagraniu bramkarz wznowi grę. Dragović. Świetna współpraca. Piłka chodzi jak po sznurku. Czy to wykorzysta? Ależ walczą o piłkę. Piłka poza linią boczną, rzut z autu. Czysto, bez faulu odbiera Lahm i odbiera przy linii bocznej. No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. Świetne podanie. Dobrze dograł. Głową w kierunku bramki. Broni, ale piłka w grze. Brawo, dobre wybicie głową. Dobra główka, utrzymują się przy piłce. Ależ akcja. No teraz mają szansę. Czy to wykorzysta? I znowu remis, proszę państwa. Oglądamy gola zdobytego przez tych, którzy byli skazywani na porażkę.
Chwila nieuwagi obrony i mamy wyrównanie.
A teraz przy piłce Robben. Powiem szczerze, jest jednym z najlepszych dryblerów, jakich znam. Przy piłce Schweinsteiger. Tymoszczuk. Ładna wymiana. Wspaniała wrzutka. Pole karne. Obrońca przejmuje przytomnie. I brawa dla Bayernu. Ładny przechwyt. Kroos. Przy piłce Robben.
Ależ podanie. To może być decydująca akcja w tym meczu, spójrzmy. Ależ spudłował.
Źle przyjął piłkę i nieczysto strzelił.
W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Gra wyrównana, tylko pięć minut do końca, wciąż remis. A teraz Schweinsteiger. No brawo, świetne wyjście z wody. Powstrzymał atak rywala na własnej połowie. Shaqiri. Ależ był blisko trafienia po raz drugi w tym meczu.
I dobrze uderzył, tyle że bramkarz był we właściwym miejscu.
Raj. Shaqiri. Piłka opuściła pole gry. Kapitalna centra. Dobrze, do przodu. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Nie ma zwycięzców. dziewięćdziesiąt minut za nami i wciąż remis.